Nowy rok to zmiany również w świecie ubezpieczeń. Dlatego dziś przedstawię Wam kolejną dawkę informacji wartych zauważenia i omówienia. Będzie oczywiście kilka słów o zmianie wysokości kar za brak OC oraz wzroście cen składek. Opowiem o nowym produkcie w ofercie CODITOR przy współpracy z Europ Assistance oraz podejmę temat 30-dniowego OC dla klienta indywidualnego. Nowy rok przyniósł kolejną zmianę w wysokości opłat za brak obowiązkowego ubezpieczenia OC. Nie trudno domyślić się, że uległy one podwyższeniu. Z najwyższą karą, bo aż 14 tysięcy złotych, należy liczyć się w przypadku braku OC powyżej 14 dni na samochód ciężarowy, ciągnik samochodowy oraz autobus. Choć niższa, to nadal bardzo wysoka kara spotka posiadacza samochodu osobowego nieposiadającego OC powyżej 14 dni 9330 zł. Brak obowiązkowego ubezpieczenia wiąże się więc z ryzykiem poniesienia wysokiej kary finansowej. W 2024 roku Ubezpieczeniowy Fundusz Gwarancyjny wykrył blisko 250 tysięcy przypadków przerw w obowiązkowym ubezpieczeniu OC. System UFG wykrywa przerwy w OC z 95% skutecznością, co sprawia, że niemal każdy przypadek zostaje wychwycony. Ubezpieczeniowy Fundusz Gwarancyjny może umorzyć nałożone kary, ale jest to dość trudne do uzyskania. W szczególnych sytuacjach możliwe jest rozłożenie jej na raty lub odroczenie terminu płatności. Choć odpowiedzialność za zachowanie ciągłości w obowiązkowym ubezpieczeniu OC spoczywa na posiadaczu pojazdu, warto, abyśmy jako agenci kontrolowali terminy kończących się polis naszych klientów, zwłaszcza pojazdów po zakupie, gdzie polisa nie przedłuży się automatycznie. A jeśli już zauważymy brak ciągłości polisy, niezwłocznie poinformujmy o konieczności zawarcia nowej. Pozwoli to zapobiec zwiększeniu się wysokości kary klienta, a dla nas będzie to nowa szansa sprzedażowa. Wykupienie ubezpieczenia OC komunikacyjnego jest obowiązkiem każdego posiadacza pojazdu mechanicznego. Co roku wykupują je więc miliony Polaków. Według danych Ubezpieczeniowego Funduszu Gwarancyjnego w pierwszych trzech kwartałach 2024 roku ubezpieczyciele zgromadzili z tytułu składek na ubezpieczenie ponad 13 miliardów. To o 11,9% więcej niż poprzedniego roku. Ceny OC rosną. Dlaczego tak się dzieje? Głównym powodem jest coraz większa średnia wartość odszkodowań, która przekroczyła już 10 tysięcy złotych z jednej polisy. Decydujący wpływ na tę sytuację mają drożejące części i materiały oraz rosnące koszty robocizny w warsztatach dokonujących napraw. Kolejnym czynnikiem przemawiającym za wzrostem średniej wartości szkody może być nowelizacja ustawy o ubezpieczeniach obowiązkowych, którą pokrótce przybliżyliśmy Wam w poprzednim wydaniu newsów.
Podniosła ona m.in. wysokość sum gwarancyjnych oraz wprowadziła nowe definicje ruchu pojazdu. Stwarza to wiele niewiadomych, które mogą przełożyć się na częstość szkód, wysokość średniej szkody, a co za tym idzie, finalnie na wzrost wysokości składki OC. Jak wynika z ogólnopolskiego badania Assistance przeprowadzonego przez Polską Agencję Badawczą ARC Rynek, w 2024 roku co czwarty Polak posiadał jakiekolwiek ubezpieczenie assistance. Niemal połowa badanych zadeklarowała, że zdarzyło im się z niego korzystać. Zdecydowanie najchętniej wybieranym w 2024 roku był assistance samochodowy, a pomocą najczęściej wykorzystywaną i jednocześnie docenianą przez posiadaczy takiego ubezpieczenia było holowanie oraz pomoc drogowa, które w 91% przypadków odbywały się na terenie naszego kraju. Podczas wyboru assistance samochodowego klienci zwracają uwagę przede wszystkim na koszty jego zakupu, a także limit kilometrów holowania. Badanie realizowane od 2008 roku na zlecenie Europ Assistance jasno pokazuje, jakie są preferencje i potrzeby naszych klientów, wykazując nieprzerwanie zainteresowanie taką formą ubezpieczenia, a także rosnący odsetek osób korzystających z jego rozwiązań. Wychodząc naprzeciw tym trendom oraz oczekiwaniom rynku, CONDITOR jeszcze w grudniu rozszerzył ofertę o produkty oferowane właśnie przez Europ Assistance, dzięki czemu nasi agenci będą mogli jeszcze trafniej dostosować oferowane rozwiązania do potrzeb swoich klientów. Do wyboru są trzy warianty: Plus, Komfort i VIP. Każdy z nich to inny zakres i świadczenia, które można dobrać indywidualnie w zależności od sytuacji. W ofercie znajdziemy również takie usługi jak naprawa i wymiana opony, pojazd zastępczy, naprawa lub wymiana szyby czy wypłata zapomogi w razie kradzieży pojazdu. Standardowo większość polskich kierowców wykupuje ubezpieczenie OC na rok. Od tej reguły są jednak wyjątki. Towarzystwa ubezpieczeniowe oferują tzw. ubezpieczenia komisowe. Umowę ubezpieczenia krótkoterminowego na czas nie krótszy niż 30 dni w odniesieniu do pojazdów mechanicznych zarejestrowanych na stałe może zawrzeć podmiot prowadzący działalność gospodarczą polegającą na pośredniczeniu w kupnie i sprzedaży pojazdów mechanicznych. A co w przypadku klientów indywidualnych? Czy i w jakich sytuacjach mają oni możliwość zawarcia krótkoterminowego ubezpieczenia OC? Zgodnie z ustawą o ubezpieczeniach obowiązkowych polisę na czas krótszy niż 12 miesięcy można zawrzeć m.in. na pojazd zarejestrowany czasowo lub zarejestrowany za granicą, jeżeli zgodnie z ustawą o działalności ubezpieczeniowej państwem członkowskim umiejscowienia ryzyka jest Rzeczpospolita Polska. Pojazd zarejestrowany czasowo posiada charakterystyczne czerwone tablice rejestracyjne.
Czasowej rejestracji dokonuje się na okres nieprzekraczający 30 dni. Termin ten może być jednorazowo przedłużony o 14 dni. Polskie prawo dopuszcza również ubezpieczenie krótkoterminowe pojazdów sprowadzonych z zagranicy, które nadal są tam zarejestrowane, ale zostały zakupione z zamiarem zarejestrowania w Polsce. Należy jednak podkreślić, że po zarejestrowaniu pojazdu na terenie Polski kolejna umowa ubezpieczenia OC powinna być zawarta na okres 12 miesięcy. Na dziś to już wszystko. Wkrótce wrócimy do Was z kolejnymi newsami ze świata ubezpieczeń w pigułce. Do zobaczenia!